No tak, wszystko jasne. Dzień dobry Państwu. Ola, powitaj Państwa.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu Zbyszkowi.
Wszystko jest jasne o tyle, że pojutrze, tak, pierwszego lipca Izba Sądu zatwierdzi wybory i będzie po krzyku, co się będzie dalej działo, to już jest jakby przed nami. A ja...
Będzie też dużo krzyku, Zbyszku, tylko innego.
Ech, zobaczymy, zobaczymy. Dzisiaj
Ale będzie ujadanie, żeby Szymon za wszelką cenę wstrzymał to. A potem będzie ujadanie na Szymona.
ja nie będę ujadał, ja nie będę ujadał, nie tam...
A ty jesteś silny razem?
Nie, nie mieszajmy Państwu w głowie prywatnymi właściwie takimi odzywkami, więc zostawmy to, mówimy publicznie. A chciałem Ci powiedzieć, że wysłuchałem właśnie dzisiaj, nie tak dawno, z godzinę temu, rozmowy w Polsacie profesora Piotrowskiego, to jest sędzia, wykładowca, konstytucjonalista, wykładowca na Uniwersytecie Warszawskim i powiedział, trzeba machnąć ręką, bo inaczej nie przeżyjemy tego jako państwo i nie ma podstawy prawnej właściwie do niczego.
Mhm.
Ta, także o ile go zrozumiałem. No tam próbował pan redaktor, zapomniałem nazwiska pana redaktora, przepraszam pana redaktora, <laughs> ale, ale tam nawet powiedział pan profesor dowcipnie kilka takich, że takich bomotów, właściwie cytatów z Szekspira, że w jednej ze sztuk jakiś tam król, nie pamiętam, o jakimś tam, o jakiejś sztuce mówił, o jakiejś sztuce Szekspira mówił, wstyd nie pamiętać, i on powiedział, że tam był taki bohater, który obiecywał, że poprawi cały świat. A w jaki sposób, zapytali go. Najpierw zabijemy wszystkich prawników. Więc to była jedna rada, żeby jakoś świat był lepszy. Pan profesor Piotrowski powiedział, jak chrześcijaństwo nie pomogło, nie zrobiło, taka potęga nie zrobiła z tym nic, czyli samowolą polityków, yy, wszystkiego, co, co jednak i człowieka jako takiego, który psuje, yy, no nie czyni sprawiedliwości, nie ma pragnienia sprawiedliwości, no takiego człowieka, jakim jest od wieków, no to nic z tym w tej chwili nie zrobimy. Teraz trzeba machnąć ręką, idziemy dalej.
No i jest tam chyba dwa lata do kolejnych wyborów. To jest jakby jedno spostrzeżenie. Masz jakieś na ten temat refleksje? Na który teraz... O...
Moje refleksje są takie, że przypominają mi się słowa, które użył Szymon kilkakrotnie. I pan marszałek powiedział coś takiego: gdyby były ponowne wybory, Nawrocki będzie miał siedemdziesiąt procent, bo ludzie są wściekli.
No tak.
No ale wydaje mi się, że to jest jeszcze ciągle. Znaczy ja y, obserwuję to z drugiej strony i to nie jest, myślę, spiskową teorią dziejów, patrząc na y, takie naciski na marszałka, żeby on y, no, zrobił jakiś taki ruch, który będzie wygodny dla strony P O, a jednocześnie bardzo śliski, no bardzo śliski, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo prawne. Ogłosił się marszałkiem, marszałek jako prezydent na chwilę, popodpisywał, co tylko będzie, już wszyscy będą chcieli. Tylko że dla mnie jest to po prostu jakby taka chęć zamiany własnych, własnego nieudacznictwa próbą, próbą zmuszenia kogoś do popełnienia czegoś niezgodnego z prawem, z prawem po to, żeby załatwić swoje sprawy. I tutaj, no mam, myślę, że tutaj się już nic nie zmieni, bo coraz bardziej tutaj dzisiaj się spotkałam też z takim tekstem, że okazuje się, że też bardzo dużo znajdują głosów, gdzie z kolei to nie doszacowano albo pomylono się na niekorzyść Nawrockiego. Więc to wszystko jest tak, no nie do końca czarno-białe, nie wiem, no, no nie jest to moja bajka, nie jest to moja radość, że to jest ten plan.
Tak jest, zostawmy, zostawmy, zostawmy.
No w każdym razie chodzi mi o to też właśnie, że to jest takie chęć zmuszenia do popełnienia czynu nieprawnego.
Powiedziałaś to już, tak. Powiedziałaś. Tak to widzisz.
I to takim szantażem mocnym.
Generalnie padło parę twardych stwierdzeń, między innymi byłego premiera Millera, że w tej chwili jacyś e, tacy, chodzi o miękkość pewną, <laughs> taką charakterologiczną, e, czyli ten rząd siedzi naprzeciwko zawodowców, wyjadaczy, nieustępliwych e, e, ludzi. Eliza Michalik, pamiętam, e, bardzo trafnie zauważyła, To, co ja też zauważyłem i nie tylko ja prawdopodobnie, że podczas dyskusji posłowie, będąc gośćmi gdzieś w tych takich mediach, no <laughs> po mojej stronie, jeśli w ogóle tak, tak mo- można, no tak, no w mediach są gośćmi, nie odpuszczają, przerywają, nie dają dojść do słowa, mówią dalej do końca pomimo wysiłków, po prostu nie, no nie ma siły, jak walec idzie, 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 tacy są.
Mentalnej.
Tacy są, co jest bardzo przykre, ponieważ, i tu uwaga, wracam do dnia dzisiejszego, nie mówi się dnia dzisiejszego, <laughs> wracam do dzisiaj. Otóż lubię oglądać program Siódmy Dzień Tygodnia redaktora Stankiewicza i tam była, po raz drugi ją widziałem w, w tym programie, pani była minister edukacji Anna Zalewska chyba, no ale Zalewska w każdym razie, Anna, Anna Zalewska. To jest coś nieprawdopodobnego, tak trochę po męsku i wulgarnie mógłbym to ją nazwać, jakby wy, po prostu nie dała dokończyć. Mówiła, prze, przebijała się z bzdurami, które za chwilę redaktor poka- pokazywał, cytaty, liczby i wszystko. To nie było nic, wa- nic ważnego. To nie było, po prostu e, wyglądała tak, no, no, dokończę, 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 dokończę.
Wiesz co, e, przypomnę ci naszego jednego z naszych kolegów, e, pewno wie...
Przepraszam Państwa, muszę czasami ją tak przysadzić, Olę, bo, bo Ola na nic nie zważa, podobnie może jak <laughs> pos, posłowie, posłowie PiSu, ale nie, to, to taka paralela żartobliwa.
Tak? Jak ja. <laughs> Jak ty.
Natomiast dokończę, że no, e, kumkała rozpaczliwie i tak wyglądała trochę. E, nie, nie chcąc, nie chcę żadnych porównań, zostawiam to wyobraźni, e, Państwa wyobraźni. Była ta jak taran, nikomu, budziła śmiech, bo bezradność e, pozostałych wobec takiego szaleństwa, jaki, jaki prezentowała pani Anna Zalewska, to po prostu było tak żenujące i, i śmieszne. Proszę, oddaję ci głos. Aha, jeszcze dokończę, bo do tego zmierzam, że jakby ona e, egzemplifikuje, czy też no jest przykładem takiego czegoś takiego, co nas czeka, e, i, i to już z tym mieliśmy już e, do czynienia, e, zarządów PiS, czyli ten rodzaj mentalności i zachowań. To jest ten rodzaj mentalności i zachowań, że Ziobry już nie będę przywoływał.
Wiesz co, ja y, stanowczo tutaj nie zgodzę się z tobą, y, że to jest kwestia zachowań. Y, mamy bardzo inteligentnego wspólnego znajomego i kolegę, którego na pewno sobie skojarzysz, no, że ta, przypomnę początek jego imienia J. W każdym razie z tego środowiska jest to człowiek i zwróć uwagę na to, że taki taran w głosie i w przebijaniu to jest jakby metoda. Ci ludzie moim zdaniem w pewnych kręgach muszą być szkoleni.
Okej, to też właśnie mówię.
On, to nie jest coś, co wynika tylko z urody i z charakteru.
Zgadzam się.
Ci ludzie muszą być tak szkoleni, żeby w ten sposób się wypowiadać. Ale to już jest jakby, zostawiłabym to do tyłu. I ja bardziej, wiesz, już bym się nie skupiała na tym środowisku, które wiemy jakie jest. Ja bym bardziej się skupiła nad tym raczej, jak, jak sobie poradzić z tymi, którzy psują nas od środka. Ale też nasunęła mi się jeszcze jedna sprawa, bo teraz się zaczęły dyskusje na temat zmian, na temat parytetów i tak dalej. I ja się zastanawiam właśnie, marszałek jest taki chytry, chce zostać marszałkiem, a jak nie będzie marszałkiem, to nie chce być wicepremierem i tak dalej.
To jakaś taka bzdura, to jest taka ignorancja w postrzeganiu Szymona Hołowni, że aż, aż boli.
Ale poczekaj. Ale teraz się zatrzymajmy nad czymś, co myślę, że nie do końca bywa artykułowane. W ludzkich, w ogóle na co dzień, nawet Pełczyńska-Nałęcz, jak zaczęła mówić o tych parytetach, to dalej jakby nie wymieniła jednego. Raz tylko to padło w którejś z ich, jej rozmów, że oni mają dwudziestu paru posłów, my mamy no, na razie trzydziestu dwóch, bo trzeci odszedł. W każdym razie jest to mniej więcej, no tak jedna trzecia więcej, a oni mają tyle samo, tyle lewica, tyle samo mają, tyle samo mają ministrów plus premier.
Ale oni to kto? Oni to kto? O. A, Lewica, rozumiem, tak, tak, tak.
My mamy tak samo jak oni trzech ministrów plus marszałek, mimo że nas jest o jedną trzecią więcej. I oni płaczą, że jakby w naturalny sposób, że jeżeli my oddajemy wicepremiera, jeżeli nie wzięliśmy wicepremiera, bo byliśmy marszałka, to oni płaczą, że chcą <laughs> zachować wicepremiera i chcą otrzymać marszałka, już nie mówiąc o tych trzech ministrach. Więc pazerność lewicy, tej skromnej i subtelnej, jest po prostu porażająca. A nasza skromność też. Ale to już jest jakby inna sprawa. No wygląda mi na to, że minęło trochę czasu. My czekamy na jakieś zmiany, na jakieś realne kroki. Tych realnych kroków jakoś trudno się dopatrzeć. No miejmy nadzieję, że ta nasza cierpliwość jednak gdzieś tam w pewnym momencie będzie nagrodzona. Nasza ludzi, nasza sympatyków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, marszałka. Nie jestem w stanie wróżyć z fusów, co wyniknie z tego dalej. W najbliższym czasie jest to po prostu jedna wielka niewiadoma. No po prostu liczę na to, że po prostu my się nie damy sprowadzić do tego poziomu.
Miejmy taką nadzieję, że się... Miejmy na...
Sprowadzić do tego poziomu. Chyba się nie damy. Chyba jednak to, to D N A Polski dwa tysiące pięćdziesiąt chyba jest wystarczająco silne en bloc, żeby po prostu nie pójść drogą no takiej
No, mi... Rozumiem, rozumiem, ale
zmiał-, miałkości po prostu.
miejmy nadzieję, ale trzeba też wiedzieć, no różnie z ludźmi bywa, już przypisują wielu posłom chęć odejścia, że przebierają nóżkami i tak dalej. W ogóle tworzą jakieś scenariusze, ale być może ja jako skromny e, oglądacz e, programów,
Dlatego nie oglądam. Wiesz co, jeszcze tak na koniec. Ludzie, ci, którzy obserwują, w większości zostaliśmy do tego przyzwyczajeni, i ci, którzy są w środku, czy media, czy politycy, w ogóle nie rozumieją naszej mentalności, nie rozumieją tego,
nie, nie, właśnie o to mi chodzi też, że nie rozumieją, ale co nas czeka.
tak, a chcą nas wcisnąć w ich buty. Ja się wcale temu nie dziwię, bo nie, ich mentalność nie sięga tego po prostu zjawiska.
Ale co? Tak jest. I w takim razie co? Powiedziałaś już. Ja tu co chwilę powtarzam, aby dłużej mówić. No nie wiem, Ola, co to jest? Jak państwo sądzą?
Państwo sądzą, że ty to wytniesz.
Dobrze. Słuchaj, chodzi o to, że będziemy w takiej pewnej samotności i izolacji kroczyć dalej. Co będzie jeszcze dalej, też nie wiemy, ale prawdą jest, że no, no słabo słyszą rzeczy, które zaproponowała Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Rząd, ustawa taka, ustawa taka, ustawa taka, o budowie mieszkań to lewica, to, a, a, nie, a, nie, a nie Hołownia, a no po prostu tak to wygląda. Może my też powinniśmy mieć rzecznika prasowego, a nie mamy. Zdaje się.
My, my wystarczyłoby, żebyśmy mieli możliwość wypowiadania się do mediów i żeby ktoś nie interpretował tego, co mówimy, tylko miał szansę wysłuchać to, co mamy do powiedzenia.
To znaczy, no ci, którzy są...
A to na razie jest naszym marzeniem i wishful thinking w tych okolicznościach przyrody, w jakich jesteśmy.
Mhm.
No i z takimi słowami chyba się z Państwem pożegnamy.
Sądzę, tak, pożegnamy się z nadzieją jakąś i tymi słowami, ale śmiem twierdzić buńczucznie, że w zasadzie wyborcy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt jakby politycznie najmądrzej postrzegają to e, środowisko, w którym my, Polacy, dzisiaj żyjemy. Dobrego, ty- dobrego tygodnia Państwu życzymy.
Mhm. Dobrego tygodnia. Po drodze mamy pierwszego lipca.
Tak jest.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.